Kurwa, krzywo. Ty, ale tutaj to jest pion. Proste ściany są. Te tynki takie chuj. O, to można jeszcze odzyskać. O, pokażę wam majstersztyka. Elegancko. Idąc tutaj kawałeczek dalej. Ta sama sytuacja i kawałeczek dalej. Jeszcze sobie właśnie podłączymy to, ale widzę, że tutaj jest ta taka stara kostka. Zobaczcie. No i teoretycznie można by na niej zrobić, ale ja temu tak nie ufam, więc sobie zaraz założymy to na wago. A i zrobiłem też tak, znaczy tak się powinno robić, ale w starych domach często można spotkać takie coś, że tutaj wyłączycie, a tam jest prąd dalej, tylko że w jednym przewodzie, tylko że rozłączamy minus, a tutaj rozłączamy plus, czyli tak jak powinno być. No i też na przykład, jeśli chodzi o podłączenie tej instalacji, jak to kiedyś podłączyli, no to z tego co wiem, plusowy to gniazdko powinno być z lewej strony, a minusowe z prawej. No i zobaczcie, wsadzamy do lewej dziurki i patrzcie, jest prąd, czyli jest poprawnie. Tutaj nie ma. Ale przechodząc sobie tutaj do tego małego pokoju, mamy tutaj gniazdko i patrzcie, wsadzam do lewej. Nie ma. Wsadzamy do prawej. O, tego dobrze nie widać. Patrzcie. <laughs> W prawej dziurce. Czyli ktoś po prostu zamienił to, pomylił się. Bo teoretycznie powinno być w lewej. Czyli wiecie, raz tak, raz tak. Ale nieważne. Także tyle z mojego gadania. Kurwa, chuj to nagrywasz. Samo się włączyło. Naprawdę każdemu przed nagrywaniem tak odpier... A potem wstawiają takie stawki stawkowe. Otwórz okienko, bo narobimy smrodu. Zaczynamy robotę, bateria naładowana, zobaczymy, na ile wystarczy. Jedziemy. O, ale fajna ściana, puszcza. Dobrze tutaj trzyma.
I tak sobie patrzę i patrzę i wygląda mi to na to, że tutaj kiedyś było okno. Widzicie? Wszędzie jest taka jasna ściana, tutaj jest taki prawie idealny prostokąt. Znaleźliśmy okienko. Stare.
Nice.
Tutaj idzie pęknięcie. I tutaj szło. A, pokażę wam. Czas operacyjny do tego momentu 18 minut. Mamy zrobione tyle ściany. Tutaj ogólnie jest okno. I tak, tutaj widać pęknięcie. No i te pęknięcie idzie idealnie, tak jak prawdopodobnie się kończy to okno. Ono prawdopodobnie się tutaj kończy, a że jest zamurowane, tak wiecie, nie jest na przekładkę murowane, tylko jest po prostu wmurowane, zamurowane okienko, no to tam pękło. Tutaj też jest trochę popękane, ale tutaj znowu, tutaj widać, że pęknięcie idzie tu, tu i tak przechodzi sobie tutaj, tutaj pomiędzy cegły i idzie tutaj fugą. Tutaj jest ogólnie w tym miejscu napchane jakiegoś siuwaksu. I tutaj idzie też jakiś przewód. Za ścianą prawdopodobnie, znaczy raczej na pewno, taka zewnętrzna lampka jest na dworze, na ścianie. No i prawdopodobnie ten przewód idzie do tej lampki. A zaraz się dokopiemy, będziemy widzieć. Także tyle chciałem powiedzieć. I możemy robić dalej. Dobra, pół godziny, czas operacyjny mniej więcej do tego stanu, czyli mamy praktycznie całą ścianę skutą, trochę te narożniki są do wykończenia. Tutaj jest okno, znaczy było kiedyś, bo tutaj nawet widać tą starą belkę, co kiedyś robili, że cegły są poukładane tak. No to jest. No i tutaj widać, tak jak tutaj domurowali, tak tutaj jest takie pęknięcie, no bo tutaj nie ma takiego faktycznego łączenia cegła z cegłą, nie? Więc dlatego tam było pęknięcie. Trzeba będzie to wzmocnić jakoś później. I zaraz zaczynamy kolejną ścianę, którą by tu sobie wybrać. Nie wiem, chyba pojadę tą. Tutaj dookoła sobie jedziemy. Patrzcie ogólnie teraz to. Robimy pstryk. Ja, jak ładnie jest, jasniutko. Aż płynniej obraz chodzi. Muszę ubrać tą maskę. No bo pyli się, pyli się cały czas. A nie chcę mieć tego w płucach. Pamiętajcie, zdrowie jest najważniejsze. To jak co, ale kurwa ta maska. <laughs> Nie umiem jej tych pasków tutaj z tyłu dobrze zapiąć, albo mam coś tu założone, nie wiem. Ciekawe jak to tutaj pójdzie. Ta ściana ładna jest, a może ją zostawić.
Szkoda kuć. Pokaż jak piony. Łe, kurwa, krzywo. <laughs> Panie, toż do pionu to tutaj mogę rękę wsadzić i jest pion. No, nieładnie. Strasznie ucieka górą. Górą to z 2 centy ucieczka. Tutaj dołem jest ładnie. Oczko, a tutaj górą to... O panie. Tutaj? I tu jest ładnie. O, o. No. No dobra. Centymetr jednak. Ty, ale tutaj to jest pion. Nie jest taka zła ta ściana. Łe, no kurwa, proste ściany są. Czajcie to? To te tynki takie <laughs> No zobaczymy jak tutaj, ale ta ściana to równiutka. Pion jest. I to ładne. Nie no, ja to wam muszę pokazać jakoś. Tutaj mamy ładnie. No i tutaj jest tak. No i teoretycznie, no to można tutaj trochę odchyłu zrobić. No to mamy jakieś pół centa. Albo nawet więcej. No, centymetr. Wyżej pojedziemy. <laughs> Tym coraz gorzej. Ale tutaj, jak przyłożymy łapę, patrzcie, przykładam. I o. Troszeczkę podregulować. Albo tutaj dalej. I przyukładam po prostu i o. Luksus jest. Wiadomo, że tutaj na przykład jest trochę szparki. Tak, 2, no nie no, centymetr. Na jeden palec. Ale chyba da się to wyprostować. Patrzcie, nie jest tak źle. I tutaj po całej długości tak o. Docisnięte po prostu jest. Wiadomo, szpary, no bo cegły są krzywo, ale ogólnie się zastanawiam nad takim czymś. Czy właśnie te takie wypukłe rzeczy, na przykład tutaj jest takie wypukłe do tej cegły i ten, czy tego nie szlifnąć taką tarczą do betonu, do szlifowania betonu. Wtedy byśmy mniej więcej sobie wyrównali tą ścianę, byłoby po prostu mniej tego tynku. A takie warstwy, gdzie tutaj jest, no to by się dorzuciło tutaj troszeczkę. Zależy jeszcze jakby to wyszło, nie? Ale troszeczkę by się na przykład tutaj dorzuciło jakieś zaprawy. No i byłaby w miarę prosta ściana, tylko nie wiem, czy to warte zabawy. To jeszcze się pomyśli, jak wiecie, możecie pisać w komentarzu. Zostawcie lajka, jak wam się podoba moja praca. Zasubskrybuj ten kanał. <clears throat> Jak nie zasubskrybujesz kanału, to nie będziesz wiedział, co tu się dzieje dalej. Nie będziesz wiedział, kiedy nowy odcinek wyszedł. A my lecimy z tym koksem. Chcę już to skończyć, bo już mnie denerwuje ta maska.
Say slow down.
I don't like to move
Kopię jak pies tutaj. Jakbym kości szukał. No i dobra. Teraz próbujemy młoteczkiem.
us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time?
<laughs>
Leave my cares behind.
Panie, toż to w ogóle nie trzyma się tego, ściany, patrz. Co to jest? Tutaj po prostu się to nic nie trzyma. O. <laughs> Jep, spadłem. Paluszkiem, kur... Nie chcę iść. O. To można jeszcze odzyskać. Widzicie to? Ta ściana już mi zajmuje 44 minuty. Ja sobie to dokończę. Może zacznę coś tutaj robić. Od ostatniego cięcia tutaj tylko zrobiłem taki kawałeczek ściany. Reszta się nie zmieniła. Wiecie co, chyba muszę sobie zamówić nowe filtry do tej maski, bo naprawdę ciężko się przez nią oddycha. Już mam dość tych brudnych robót, no a jeszcze jest ich dużo. Powyciągamy sobie zaraz też te puszki, poodłączamy. Tam zresztą jest już odłączone, jak wam ostatnio pokazywałem. W sumie to wystarczyłoby pociągnąć. Kabel mamy wyciągnięty. Widzicie, to są jeszcze takie w miarę spoko kable. Jak je zginamy w pół, no to się zgina też izolacja i to są jakieś nowsze ogólnie przewody. Może to tak wyjdzie już, co? Poruszaj. Rwij. O! No i proszę, jak ładnie. Tutaj mamy centymetr, albo może półtora tynku. A w tym miejscu milimetr. Nawet nie wiem, czy takie coś jest dozwolone. Podejrzewam, że nie, bo tynki chyba od pół centymetra dopiero się robi. Minimum pół centymetra do 3 centymetrów. A tutaj mamy jakiś milimetr, może półtora.
Do dwóch, ale nie no, dwóch tu raczej chyba nie będzie. Będzie tak milimetr półtora. Bo jest mocno spękana ta ściana. Ogólnie ona jest cała mocno spękana. No i ten tynk jest taki żółtawy właśnie i strasznie sypki. Prądu tutaj nie ma, bo jest odcięty. Raz, że jest odcięty, a dwa, że jest wyłączony bezpiecznik. O, widziałeś? Rwij pan. O. Takie przewody brali. I tutaj pomiędzy, tutaj idzie jeden przewód, tu drugi, a pomiędzy wbijali gwoździe, żeby przymocować. Upewnijmy się, że tutaj nie ma prądu. Prądu nie ma. Tutaj też. No i tak, on idzie tutaj do gniazdka. Kurde, musiałbym je rozebrać znowu. Tutaj trzeba podważyć i tutaj też trzeba podważyć. Schodzi to, już to rozbierałem, to wiem. Teraz tak, tutaj trzeba odkręcić. Wchodzi nam gniazdko. Aha, bo ja ten czerwony już tutaj sobie wytentegowałem i został ten biały tutaj. To ten biały trzeba odciąć. Biały tutaj odcinamy. No i teraz jak odcięliśmy biały, no to tak, czerwony wychodzi sam. No i biały. Tu musiałby być włącznik. No jak to jest podpięte do włącznika, no to ewidentnie musiał być jakiś włącznik chyba, nie? Tak samo jak tutaj, to z tej drugiej strony. No i teraz ciekawe, jak to posprząta ten pierdolnik tam później. Ale krater wywalili tutaj. Teraz trzeba go poskręcać z powrotem. Po robocie można iść do domu.
Oh, I don't think so.
Tak, po robocie. Chciałbyś pierdol. No i dobra, kable mamy usunięte wszystkie. Oprócz tego, tym to mamy prąd. No na razie zostaw. Znaczy teraz tak tam nie ma prądu, no bo bezpiecznik jest wyłączony.
In the ice, head to toe in tie-dye.
Ty, a to gdzie idzie? To idzie na strych chyba. To jest ten przewód, co idzie na... O kurde. Tu jest przypierdzielone. Strasznie krzywa jest ta ściana. Tutaj wystaje, tutaj dziury. Tu znowu wystaje, tu znowu dziury. Tutaj jakieś szpary w ogóle, o. Co to jest? To trzeba będzie pouzupełniać wszystko. Kiepska ta ściana, kiepska.
And steady.
Sam piach. Żyje. <laughs> Zdradziecka podłoga. Idziemy dalej, nie ma co się przejmować. Jak widzicie, na dworze już się ściemniło, a ja już skończyłem skuwać tynki w tym pomieszczeniu. Chodzimy sobie z korytarza i proszę bardzo, teraz to wygląda w ten sposób. Kupa gruzu na ziemi. Mamy tak, tą ścianę gotową. Okno jest opierdzielone dookoła. Z jakimiś tam małymi takimi, o tutaj akurat w rogu nie dorobiłem, ale to akurat nie jest problem. Później się będzie przy obrabianiu się to poprawi. Tutaj mamy wejście. Tutaj mamy te krany. No i tutaj jest wszystko o. Tutaj mamy przejście dalej. Tu proszę bardzo. Tutaj ściana z tym oknem śmiesznym. No i tutaj ściana już z tym dużym oknem. Siema. Więc tak to wygląda. Pokój, jeśli chodzi o zdemolowanie, jest skończony. Kupa gruzu została, no i teraz będziemy musieli przejść tutaj. Fajnie, fajnie, że idzie do przodu. Jak widzicie, sufit elegancko. I to samo musimy teraz zrobić tutaj. Kurde, zaczynam wątpić, czy to wszystko mi wejdzie w jeden odcinek. Nie wiem, ile już mam tego, już mam ponagrywane, ho, ho, ho. A, tutaj jeszcze było to gniazdko, co mówiłem. I je usunąłem, odciąłem sobie je tam w puszce. No i usunąłem je, żeby mi tutaj prąd nie kopnął nikogo. Przewody wystawały ze ściany, a no można się, wiesz, otrzeć o to czy coś i kopnie kogoś i będzie nieszczęście. To pokażę wam majstersztyka, a nawet dwa, a nawet trzy w sumie. Bo tutaj na tej ścianie i na tamtej, bo na tej chyba już nie, nie pamiętam. Tu i tutaj była boazeria. Była ona przekręcona na kołki. Więc teraz wam pokażę, jak osoba robiąca tą boazerię wbiła kołki. Uwaga. Tadam! Elegancko. Sam środeczek. Tutaj mamy kołek trafiony centralnie w peszel, czyli prawdopodobnie też przewody. Chyba że trafił akurat pomiędzy przewody. Ale akurat <laughs> jest trafione tak. Ale to nic. Idąc tutaj kawałeczek dalej, to patrzcie. Tada! Ta sama sytuacja i kawałeczek dalej.
What the fuck?
Tada!
Ale prąd działa i musiał tak działać dość długo w taki sposób. Idą przewody, no i prawdopodobnie ktoś myślał, że te przewody idą dalej też na tej samej wysokości. A tutaj jest jakoś tak dziwnie zamurowana belka. Nie mogli tutaj zrobić sobie bruzdy takiej na peszel, więc sobie puścili to górą. No i ktoś nie pomyślał, skoro puszka jest tu, no to myśleli, że idzie to tutaj. A ona idzie do góry, no bo tutaj mamy cegły, no to mogli sobie wyrzeźbić. I tam schodzi w dół i znowu jest na tej samej wysokości, co tamta puszka. Ale na szczęście wszystko działa. Więcej takich miejsc nie było. No i to tyle z tego pokoju. Został nam jeszcze ten pokój, kuchnia i łazienka do zdemolowania. Później to trzeba będzie naprawić wszystko. Ja nie wiem, kto ja to zrobi. <laughs>